To obejrzymy sobie Drwala o tym, o Wiedźminie. Drwal giga fan Wiedźmina. Nowy dodatek do Wiedźmina 3 to genialny pomysł. Też tak uważam, nie? Dawaj, let's go.
Za każdym razem, gdy padał temat dodatków do Wiedźmina 3, mówiłem wprost i bez ogródek. CD Projekt Red nie wykorzystał w pełni potencjału tkwiącego w trzeciej części przygód Geralta.
Jezu, to na pewno.
I bynajmniej
To jest bardzo duże uniwersum, tam multum rzeczy można byłoby jeszcze dorobić. Tam jest multum wątków, które można byłoby rozwinąć i pociągnąć, no nie? Nawet jakieś retrospekcji, tego typu rzeczy, stary.
nie mówię tutaj o kwestii jakości samych rozszerzeń. Zarówno Serca z Kamienia, jak i Krew i Wino były świetnymi dodatkami. Mówię tu o kwestii
Ej, dobra, bez kitu. Musimy zrobić tą ankietę publiczną. Który dodatek do Wiedźmina uważacie za lepszy? Krew i wino czy Serce z kamienia? Mega jestem ciekawy, bo one są diametralnie inne. Jeden jest kolorowy, jeden ma... No Krew i wino ma bardzo dużo elementów takich stricte bajkowych, fantastycznych, a serca są o wiele cięższe, o wiele poważniejsze, o wiele bardziej przybijające. No ja uważam, że Serce z kamienia to i to tak stary by a huge margin, no nie? To nawet nie ma podjazdu Krew i wino. Ale ciekawy jestem, co ten.
ilości. Zaledwie dwa dodatki do jednej z najbardziej rozpoznawalnych gier minionej dekady.
Olgierd jest genialnie napisany, no.
No, aż samo się prosiło, by mocniej wykorzystać potencjał wiedźmińskiej marki. No i najwyraźniej ktoś tam na górze pomyślał dokładnie tak samo, ponieważ
Kurde, ale co jak co, mi się wydaje, że Redzi bardzo mocno próbowali wykorzystać Wiedźmina jako markę, ale nie stricte jako Wiedźmina 3, prawda? No bo jak oni by siedzieli i by doili tego Wiedźmina 3, to też by to źle wyglądało. A teraz mają świetne właśnie podłoże jako dodatkowy marketing do Wiedźmina 4 z tym dodatkiem, jeżeli to faktycznie będzie miało miejsce. Ale no wydaje mi się, że no bo tak, były Pokémon Go Wiedźminowe, nie wypaliły. Był Gwint, nie wypalił, no nie? Oba projekty zamknięte. Napisali nową książkę Sapkowskiemu, no też nie wypaliła, nie? Coś jeszcze było z takich projektów, czy nie?
wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują jedno. Po blisko 11 latach, w momencie, gdy nikt się już tego nie spodziewał,
Gra przygodowa z Gwintem, bez kitu. Jezu, jak to się... Thronebreaker był jeszcze, nie? To prawda.
dostaniemy kolejne rozszerzenie do Wiedźmina 3. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Drwal i zapraszam do dzisiejszego materiału. Szanowni Państwo, nieco ponad tydzień temu mieliśmy okazję zobaczyć technologiczny pokaz Wiedźmina 4. No i któż by pomyślał, że temat Wiedźmina wróci do nas tak szybko i to w taki sposób.
Planszówka jeszcze była.
Jeżeli oglądacie regularnie moje materiały, to dobrze wiecie, że już kilka dobrych lat temu trafiłem w sedno odnośnie moich prognoz wobec tego, gdzie będzie rozgrywać się akcja Wiedźmina 4. Czy równie trafną prognozę wystawię wobec szykowanego dodatku do Wiedźmina 3? No, To się zobaczy. Tak czy inaczej, jak widzicie, drwalowe prognozy bardzo często się sprawdzają.
No pierdolony Mesjasz, no.
Warto więc subskrybować z dzwoneczkiem, aby nic nie przegapić.
<laughs>
Ale dobra, koniec tej autoreklamy.
Najbardziej nienawidzę tego, gdy grifterzy mają rację, nie? Takich nie lubię, a oni się jebani nie mylą. <laughs>
Zacznijmy już dzisiejszy temat. Na początek może kwestia tego, czy to info jest pewne, a raczej dlaczego jest pewne. Widzicie, sam CD Projekt Red jeszcze nic nie potwierdził, ani nic nie zdementował. Jednakże wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że szykowany trzeci dodatek do Wiedźmina 3 miałby zostać wydany na krótko przed premierą Wiedźmina 4. Zaś sama informacja została podana w podcaście Roka i Borysa. No a co jak co, ale ci panowie raczej by fejków nie zapodawali. Dodatkowo, na co także zwrócono tam uwagę, w
Generalnie kwestia jest taka, że jeżeli ktokolwiek wie coś więcej o rzeczach z CD Projektu, to dokładnie wie, że tam jest dużo plotek i że tam jest ogromna ilość inside info, no nie? Najbardziej było to widoczne przed pierwszym publicznym pokazem tego trailera Wiedźmina 4. Dużo osób o tym wiedziało, że on będzie wtedy pokazany i od razu to było nawet widoczne na wykresie giełdowym, nie?
trakcie ogłaszania wyników kwartalnych CD Projekt Red wspomniał o tym, że realizuje tajny projekt wraz ze studiem Fool's Theory. I tym projektem miałoby właśnie być nowe fabularne rozszerzenie do Wiedźmina 3. I tu gwoli szybkiego przypomnienia o studiu Fool's Theory mogliśmy wcześniej już słyszeć w przypadku tematu remake'u Wiedźmina 1. Ponieważ to właśnie to studio zajmuje się jego produkcją. I o ile samo Fool's Theory jest zewnętrznym studiem, nie jest częścią CD Projekt Red, o tyle zostało ono założone, zresztą na podobieństwo twórców gry Dawnwalker, właśnie przez weteranów z CD-ów. I wystarczy dodać, że szefem studia jest Jakub Rokosz, który za swojej kadencji u Redów pracował jako senior quest designer przy trzecim Wiedźminie. Wraz z nim zresztą w Fool's Theory znalazło się jeszcze parę osób, które tworzyły Wiedźmina 3, a nawet jeszcze Wiedźmina 2. Nie są to więc ludzie przypadkowi, lecz osoby z doświadczeniem, zarówno w kwestii tworzenia gier, jak i z doświadczeniem, jeżeli chodzi o sam świat Wiedźmina. Wygląda
No i najważniejsze, że jeżeli będą robić coś do Wiedźmina 3, to sami pracowali na tym projekcie, no nie? Więc mają doświadczenie z tym silnikiem.
więc na to, że my jako gracze, a tym bardziej my jako polscy gracze, definitywnie nie będziemy narzekać na nudę. No cóż, jest nieco czasu
Zaorski opowiadał, że jak shortował akcję CDP-u, to wystarczyło stanąć pod firmą, zagadać z pracownikami, którzy wyszli do szluga, ci sypali info, że gra jest w tragicznym stanie. <laughs> No tam w CDP-ie to oni NDA się za bardzo nie trzymają. <laughs>
jeszcze, żeby nieco zmodernizować sprzęt, co by te nowe gry jakoś poszły. Ale spokojnie, podejdźmy do tej kwestii jak prawdziwy kupiec.
Kupiec korzenny Emhyr var Emreis.
Kupiec?
Korzenny.
W przygotowaniu na nowe gry do gry wchodzi bowiem Vinted, sponsor tego odcinka. Widzicie, o Jak dla mnie to nawet dobrze, że tak właśnie to wygląda.
Co?
Dlaczego? Mianowicie, o ile wielokrotnie mówiłem, że Wiedźmin 3 potrzebuje jeszcze jednego dodatku, o tyle im dalej w las, tym więcej drzew, jak to się mówi. Im więcej wody w Wiśle upływało, tym bardziej miałem świadomość tego, że raz, że szanse są coraz mniejsze, a dwa, nawet gdyby taki dodatek miałby powstawać, to kto by go miał robić? No bo niestety gros ludzi, którzy pracowali przy trzecim Wiedźminie i przy dodatkach do tego, już w CD Projekt Red nie pracuje, bo ot choćby założyli własne studia. W tym momencie zaś, jeżeli Fool's Theory bierze się za produkcję tego nowego rozszerzenia, no to można powiedzieć, że <laughs> na swój sposób jesteśmy w domu, no bo do kogo się zwrócicie z zadaniem stworzenia nowego dodatku do Wiedźmina 3, jak nie do ludzi, którzy tworzyli Wiedźmina 3. Swoją drogą samo Fool's Theory miało okazję współpracować także przy innym wielkim znanym RPG-u, czyli przy Baldur's Gate 3. A więc jak widzicie, nie są to ludzie, którzy spadli, jak to się mówi, mantikorze spod ogona, prawda?
Co ty gadasz? Nie wiedziałem nawet.
I zanim przejdę do kwestii zawartości samego dodatku, czy będzie to w ogóle pełnoprawne rozszerzenie, czy też może raczej malutkie DLC do pobrania, postawmy pytanie, dlaczego w ogóle warto jeszcze cokolwiek robić przy trzecim wieśku? Dlaczego warto cokolwiek jeszcze dłubać przy tej już 11-letniej grze? No, pytanie to jest zasadniczo pytaniem retorycznym. Moi drodzy, nie bez powodu to właśnie dzięki trzeciemu Wiedźminowi dzisiaj cały świat wie, kim jest Geralt z Rivii. Ta gra starzeje się jak dobre wino i co najważniejsze, wciąż świetnie się sprzedaje. Wedle danych od samego CD Projekt Red dotychczas sprzedano blisko
Jestem ciekawy, ile milionów kopii oni sprzedali wtedy, gdy był na takiej gigapromce, nie? Bo to tak wygląda, jakby dopchali tą promkę, żeby na jakiś kolejny raport sprzedażowy, nie? Już napisać, że 60 milionów.
60 milionów sztuk Wiedźmina 3. Także osiągając takie liczby i mając w zanadrzu tak mocną markę, jaką jest Wiedźmin, no tak naprawdę produkcja kolejnego dodatku może przynieść jedynie korzyści. I to korzyści na wielu płaszczyznach, w tym również i korzyści marketingowe. Ponieważ de facto taki dodatek jest <laughs> darmową akcją marketingową dla całej marki i zapewne przygotowaniem graczy na następną część gry, czyli na Wiedźmina 4.
No, fenomenalną. Ja bym chciał to zobaczyć, że oni siedzieli w CDP-ie, myśleli, chłopaki, co moglibyśmy zrobić, żeby mieć jakąś fajną akcję marketingową na Wiedźmina 4? Ktoś powiedział, ty dawaj zjebniemy nowy dodatek do trójki. I się tak popatrzyli wszyscy po sobie. Chuj. Robimy? <laughs>
Więc nowe fabularne rozszerzenie do Wiedźmina 3 będzie pełnoprawnym dodatkiem, jak Serca z kamienia, jak Krew i wino, czy może raczej czymś mniejszym, na miarę kilku questów, paru nowych znajdziek, tak jak to miało miejsce choćby w przypadku wydania wersji Next Gen trzeciego Wiedźmina.
Ciekawe, coś by tak wyglądało.
Osobiście nie wykluczam żadnej z tych dwóch możliwości. Na tę chwilę zbyt mało wiemy, żeby stwierdzić jednoznacznie, co to takiego będzie. Ja jednak dużo chętniej widziałbym tym razem No właśnie, pełnoprawny nowy dodatek do gry. I to wcale nie musi być wielkie rozszerzenie. Może to być coś właśnie w stylu Serc z Kamienia. A więc zupełnie nowy, świetnie zapodany wątek fabularny, z wykorzystaniem w większości starych lokacji, z dodaniem kilku może nowych. No i voilà, proszę bardzo. I szczerze, myślę, że zarówno ja, jak i wy, jak i w ogóle większość fanów Wiedźmina nie miałoby najmniejszego problemu z tym, gdyby takie nowe rozszerzenie kosztowało kilkadziesiąt złotych. I nie mam wątpliwości, że chętnie byśmy za takie rozszerzenie zapłacili. Także tutaj CD Projekt Red ma naprawdę okazję nie tylko na fajną akcję marketingową dla nowej gry, ale także jest opcja, aby <laughs> dodatkowo zarobić na 11 już letnim Wiedźminie 3.
No.
I see this as an absolute win! No i teraz rzecz, nad którą zapewne wszyscy się zastanawiają. Co takiego w tym nowym rozszerzeniu będzie? Co takiego będzie przedstawionego? Skoro Krew i Wino już zamykało nam na swój sposób historię Gerwazego, co tam takiego jeszcze można by dodać w tym nowym rozszerzeniu? Powiem tak, cokolwiek by nie dodali, z pewnością będzie to coś związanego z Ciri. Bo myślę, że taki właśnie był przyczynek powstania tego nowego rozszerzenia, żeby w jakiś sposób graczy poprzez Wiedźmina 3 zaprosić także w dalszej perspektywie do zapoznania się z kolejną częścią gry.
No, tak. Prequel do czwórki. No. W ogóle nawet sprawić, żeby ludzie polubili bardziej Ciri.
Więc myślę, że tutaj powróci wątek Ciri, powróci wątek jej wybrania ścieżki wiedźmińskiej, chociaż
Żeby zrozumieli, że Ciri jako Wiedźminka to może być dobry pomysł, nie? Ty, a co w ogóle z Wiedźminem 4? Bo mi Ciri umarła. To ja będę mógł zagrać w czwórkę, czy nie? <laughs> Bo u mnie zdechła. <laughs> Jak to rozwiążą?
też ciekawostka odnośnie tego, jak zapowiedziano nam, że wszystkie trzy zakończenia z trzeciego <laughs> Wiedźmina mają być kanoniczne. Tutaj mam bardzo fajną teorię odnośnie tego. Teorię, która tak naprawdę chyba dużo zdradzi odnośnie fabuły szykowanych wiedźmińskich gier, ale to już jest temat na kolejne materiały.
Dzięki, mięsny żubr.
Dzisiaj się nad tym rozwodzić nie będę. Tak czy inaczej, myślę, że obecność Ciri w tym nowym rozszerzeniu będzie kluczowa. Więc na to się, moi drodzy, przygotujmy. Ciekawi mnie, czy w jakiś sposób będzie to przypominać modyfikację Pożegnanie Białego Wilka. Pamiętacie? To jest ta fanowska modyfikacja, która miała pokazać właśnie definitywne zakończenie trzeciej części gry, no ale została zrobiona do Wiedźmina 2, bo na tamtą chwilę jedynie do drugiej części gry były wystarczające narzędzia, żeby taką modyfikację stworzyć. Tak czy inaczej, tam właśnie mogliśmy zobaczyć zamknięcie wątku Geralta, wątku Yennefer, między innymi ich ślub, ale także mogliśmy zobaczyć pierwsze kroki Ciri na wiedźmińskim szlaku.
Mhm.
Więc ciekawi mnie, czy jakieś inspiracje właśnie z tej modyfikacji nie przejdą do szykowanego rozszerzenia fabularnego do trzeciego Wiedźmina. Są też typy takie, że może wykorzystają w końcu to nowe DLC żeby zapodać nam zawartość wyciętą pierwotnie z trzeciego Wiedźmina. No bo wszyscy dobrze wiemy, że było pełno rzeczy, które ostatecznie się w grze nie znalazły, w tym także nieodżałowana przez fanów i bardzo słusznie usunięta linia fabularna, w której bohaterem był choćby znany z Wiedźmina 2 elf Iorweth. Także kto wie, czy tutaj się gdzieś o to nie pokuszą. Nie miałbym nic przeciwko. Nie miałbym nic przeciwko, żebyśmy dostali w końcu coś na zasadzie Wiedźmin 3 edycja reżyserska. Czyli coś, gdzie naprawdę wszystkie te wycięte rzeczy wracają, są dokończone, zapodano nam
Kurde, nie, to mi się wydaje zbyt ambitne by było, no nie? Raczej to będzie taki standalone DLC wielkości połowy Serc z Kamienia, nie? Taki krótki.
coś. To akurat trochę jest marzenie chyba czcze, bo tutaj trzeba by poświęcić temu naprawdę sporo roboty. Raczej wątpię, żeby CDP wracał
Iorweth zwykły skurwysyn, zgadzam się, no przecież to są wiewiórki, nie? To jebać wiewiórki maczetami.
aż tak bardzo do tego wszystkiego. Myślę, że po prostu może część tych pomysłów, które miały się pierwotnie w grze znaleźć, może znajdą gdzieś ujście, tym razem w nowym rozszerzeniu, jednakże to wszystko będzie ubrane oczywiście w nową linię fabularną, w nowe pomysły i kto wie, nowe lokacje, nowy sprzęt, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Keirana by dodali, no.
Także summa summarum, jeżeli ktoś oczekiwał kolejnego dodatku na zasadzie choćby fanowsko stworzonych piasków Ofiru, tak? No to raczej nie, moi drodzy. Wątpię, <laughs> żeby miało coś takiego miejsce. Dużo bardziej prawdopodobne jest właśnie rozszerzenie, żeby
Mi się wydaje, że to z Ofirem to by w ogóle nie do końca zadziałało, bo to jest klimacik trochę inny, no nie? I no nie wiem, zagralibyście chętnie w coś związanego z Ofirem? No ja nie do końca. No rozumiem, że te rzeczy są gdzieś w Wiedźminie, ale też czy Polacy by to mogli jakoś fajnie przedstawić? Nie, no to by zaburzyło to, co jest najlepsze w Wiedźminie, nie? Zły klimacik by był, no.
miało coś takiego miejsce. Dużo bardziej prawdopodobne jest właśnie rozszerzenie na skalę Serc z Kamienia. Czyli właśnie coś mocno skupionego na jednej konkretnej linii fabularnej. No a już naprawdę w planie minimum, no to będzie po prostu kolejne kilka zadań i przedmiotów, tak jak to miało miejsce w przypadku edycji Next Gen, czyli takie darmowe rozszerzenie, darmowe DLC. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Osobiście mam nadzieję, że CDP jednak nie uniknie tej jakże łatwej okazji, żeby zarobić całkiem sporo na kolejnym dodatku i po prostu da nam nowe, trzecie, pełnoprawne rozszerzenie do Wiedźmina
Brak otoczki, no. Ta, czajcie, jak oni by to na przykład za darmo wypuścili, chuj? Okej, może przesadzam. <laughs> Ale jak oni by to puścili, no oni by nie musieli puszczać tego za darmo. Jak oni by to puścili serio w cenie $5. Taki naprawdę mały dodatek, nie? To chłopie, to ludzie by ich pokochali. Jaka byłaby cena, która byłaby na tyle niska, że nadal ludzie by ich pokochali? 20 dolków?
20 dolków to już tak, no to już stuwa prawie za dodatek, no nie? Ale jakby to było tak za 15 dolków, nie? Za 10 dolków to by ich ludzie pokochali na pewno jeszcze. 15, 20 to już by tak raczej, no taki normalny delcek, nie? Po latach.
3. No pięknie to będzie wyglądać. W końcu Wiedźmin 3 dostanie 3 dodatki. No. I mimo że nie mam raczej wątpliwości, że to nowe, szykowane rozszerzenie, jakiekolwiek ono nie będzie, będzie jednak skupione mocno na postaci Ciri, to mam jednakowoż nadzieję, że dostaniemy my, jako fani Wiedźmina, możliwość, aby jeszcze raz wyruszyć na szlak z Białym Wilkiem Geraltem z Rivii, aby go jeszcze raz definitywnie pożegnać. Tak czy inaczej, szanowni państwo, piszcie w komentarzu, co wy sądzicie o szykowanym rozszerzeniu do Wiedźmina 3. W którą stronę to wszystko pójdzie? Czy w stronę czegoś większego, czy w stronę jednak malutkiego DLC do pobrania? Komentarze oczywiście należą do was. Ode mnie zaś, moi drodzy, to wszystko w tym materiale. Dużo tego Wiedźmina ostatnio i oby jak najwięcej. Innych tematów także nie brakuje. W kolejnym materiale postaram się przyjrzeć także temu, co tam ostatnio się pojawiło w przypadku, moim zdaniem, największego polskiego konkurenta dla Wiedźmina, czyli The Black of the Dawnwalker. Przyjrzymy się także kolejnej polskiej grze, która po drodze się pojawiła i naprawdę również pokazuje, że Polak potrafi.
Też ciekawe.
Ale wszystko w swoim czasie.
O czym mówi?
Póki co jednak pięknie dziękuję za uwagę.
Dziękuję.
Zapraszam do skorzystania z nowych fajnych opcji na Vinted. Link do rejestracji w opisie, tak, tak. Tak czy inaczej, dziękuję pięknie za uwagę. Z brodatym pozdrowieniem.
Dziękuję.
Drwal Rębajło.
Siema Mora. Co tam Nexos? Oho, coś naklikałem. Dziękuję bardzo Drwalu za fajny materiał, bardzo miło. Jak najbardziej.